Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w nowym odcinku. Dzisiaj koło będzie decydowało o moim makijażu i podejmę się różnych wyzwań. Jeżeli chcecie więcej filmów tego typu, to koniecznie dajcie znać. Zapraszam Was również bardzo serdecznie na mojego Instagrama, ponieważ tam wrzucam coraz więcej makijaży i sporo się dzieje, także jeżeli chcecie mieć ze mną jeszcze więcej styczności, to właśnie tam Was odsyłam. A teraz już nie przedłużam, zabieram się do roboty. Zaczynajmy. Pierwszą kategorią jest podkład, także sprawdźmy, w jaki sposób będę musiała go nałożyć. Pomiń ten krok, także super. Makijaż wyjdzie na pewno efektownie. Chociaż z drugiej strony wolę pominąć podkład niż powiedzmy produkt do brwi. Tu już by było dużo gorzej, także jeszcze bez podkładu myślę, że będzie ok. Czas sprawdzić, co z korektorem. Także kręcę kołem. Masz minutę. Myślę, że to jest w porządku. Minuta na nałożenie korektora. Narzekać nie będę. Jako że nie mam na sobie podkładu, to nałożę więcej korektora. W ten sposób postaram się uzyskać jak największą pigmentację. Przygotuję też sobie od razu, słuchajcie, jakiś pędzel. Wydaje mi się, że ten będzie w porządku. E, I nastawiam czas. Start. Nie mogę tutaj za bardzo rozmawiać, jak to robię, bo boję się, że się nie wyrobię. Też muszę pamiętać o nałożeniu korektora na powieki, ponieważ dzisiaj niestety bazy nie uwzględniłam w zestawieniu, więc to nam musi wystarczyć. A, miałam używać pędzla, widzicie? Tak, tak się śpieszę, że nawet nie wiem, czego używam. Jak tam z czasem? Połowa nam została, także w sumie nie jest źle. Tylko jeszcze chciałabym nałożyć na nos chociaż trochę produktu. No to jest mało czasu, ale kurczę, jakbym miała powiedzmy na nałożenie e, tego, jak on się nazywa? Jakbym miała na nałożenie cieni tak mało czasu, to bym była mm, zdenerwowana, natomiast tu jest ok. Koniec czasu. Teraz sprawdzimy, co się będzie działo z pudrem. Pomiń ten krok. Ok. Sprawdźmy, co z bronzerem. Masz trzydzieści sekund. Nastawiam stoper na, min- na minutę, na trzydzieści sekund i działam. O, już siedem minęło. Jejku, jak to szybko mija. dziesięć.
O, już połowa czasu. Dzisiaj nie nakładam nie wiadomo jak dużo tego bronzera, bo nie chcę sobie zrobić plam. dwadzieścia dziewięć i koniec. Była to najszybsza aplikacja bronzera w moim życiu, ale jest chyba dobrze. Teraz przyszedł czas na róż. I mam nadzieję, że nie wylosuję najmniejszego pędzla. Mógłby być największy w sumie. To by było dobre rozwiązanie. Także kręcę kołem. Masz szczęście, czyli nakładam róż klasycznie. I szczerze powiedziawszy, wcale mnie to nie cieszy, ponieważ to oznacza, że nie będę miała szczęścia przykładowo przy malowaniu brwi. A wolałabym jednak zrobić to klasycznie. No trudno, także sięgam po róż i nakładam go tak, jakbym zrobiła to normalnie. Przejdźmy do kolejnego kroku, czyli do rozświetlacza. Kręcę kołem. Jeszcze raz kręcę, ponieważ nic nie może się powtórzyć. Użyj mokrego pędzla. Idealnie. Mokry pędzel do rozświetlacza? Nie mogłoby być lepiej. Moczę pędzel. Jest to glow. Jak się używa aż tak mokrego pędzla, to łatwo zrobić sobie plamy, natomiast efekt jest piękny. I kręcę ponownie. Użyj najmniejszego pędzla. Mam tutaj wszystkie moje pędzle i trzeba znaleźć najmniejszy. No najlepiej jakby ten był najmniejszy, ale wydaje mi się, że jest coś jeszcze mniejszego. Tak, to jest najmniejszy pędzel, jaki posiadam. Ja do wypełniania brwi używam kredki, ale trudno, dzisiaj zrobimy wyjątek, nałożę pomadę i sprawdzimy, czy, czy sobie poradzę z tym wyzwaniem. Dodatkowo też nie mogę dzisiaj używać grzebyka, a ja zazwyczaj jak wypełniam brwi, to co chwilę korzystam z grzebyka, tak aby uzyskać y, bardziej po prostu naturalny efekt. Dzisiaj takiej możliwości niestety nie mam. Jakby ten krok wydaje się banalny, natomiast dla mnie niekoniecznie właśnie taki jest. W ten sposób prezentuje się efekt końcowy. Kolejnym etapem są cienie do powiek i wydaje mi się, że jest to akurat najbardziej rozbudowana kategoria. Mam nadzieję, że nie natrafię na największy pędzel, bo to będzie wyglądało po prostu źle. Także kręcę kołem. Jeszcze raz. Teraz coraz więcej tego kręcenia niestety będzie, ponieważ mamy coraz mniej wyboru.
Prawa ręka. Dla tych, którzy nie są wtajemniczeni, jestem leworęczna, dlatego też na kole napisałam prawa ręka. Natomiast jeżeli bym była praworęczna, to wiadomo, wtedy analogicznie na kole <laughs> znalazłaby się lewa ręka. Także od razu zabieram się do pracy i najpierw użyję beżowego cienia pod łukiem brwiowym. Oj, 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 jak to trzymać? Nie jest to proste zadanie. Jest to takie irytujące zadanie, wiecie co, bo wiem, że mogłabym to zrobić lepiej, gdybym tylko przełożyła pędzel w drugą dłoń, ale nie, niestety. Okrężne ruchy to, to nie jest taka prosta sprawa w tym przypadku. Nie wiem, jak wy się malujecie prawą ręką. To jest dla mnie po prostu nie, niewykonalne. Skończyłam e, i było ciężko. I teraz sprawdzimy, w jaki sposób nałożę eyeliner. Zamknij oczy. To nie może się udać. Powiem tak, jest efekt wow. Czy pozytywny? No nie do końca, ale efekt wow występuje. Teraz przechodzimy do kolejnego kroku, jakim jest tusz do rzęs, także przekonajmy się, co się wydarzy tym razem. Produkt w płynie, także uff. <laughs> Wiadomo, że tym razem po prostu użyłabym produktu w płynie. Nakładam tusz. Zbyt wielkiej różnicy nie widzę, ponieważ i tak cały wzrok skupia się na kreskach. Zostały nam usta, także kręcimy. Skorzystaj z pomocy. To znaczy, że ktoś będzie musiał wykonać ten krok za mnie. A kto taki? Otóż mój chłopak. <laughs> Bardzo wydaje mi się, że będzie zadowolony z tego, że będzie miał okazję pomalować moje usta. Yy, czy ma w tym jakiekolwiek doświadczenie? Wydaje mi się, że nie. Jesteśmy już z moim chłopakiem.
Hej.
Dobrze, to zaczynamy.
Dobra. To tak.
Tak?
No. Środek też trzyma, czy nie?
To już sobie poradziłeś z moimi zębami.
Zaraz będę y, korektorował.
Korektorował?
Mhm.
Mhm, dobrze.
Czyli skończyłeś.
Tak.
A powiedz mi, jakbyśmy wyszli w ten sposób, mhm. jakbym poszła z tobą na randkę i miała tak pomalowane usta, to <laughs> czy podobałabym ci się w ten sposób, tak?
No. Super, bardzo ładnie.
Czas na ostatni krok, czyli na utrwalenie całości. I tutaj będę kręciła jakieś trzy tysiące razy, mam wrażenie, ponieważ mamy albo po ciemku, albo użyj największego pędzla, co nie będzie miało sensu. Jest po ciemku, także spryskam twarz tym oto sprayem, psikuję twarz. I tak, moi drodzy, w ten sposób prezentuje się skończony makijaż i muszę przyznać, że do pewnego momentu szło naprawdę nieźle, czyli do momentu nałożenia eyelinera oraz pomadki. Dwa kroki sprawiły, że całość prezentuje się niechlujnie i tak właściwie mm, tylko na to zwracamy uwagę, bo to są takie, wiecie, charakterystyczne, intensywne punkty i jak patrzę na siebie w lustrze, to widzę eyeliner i usta. No tak bywa. <laughs> Trudno, ale przynajmniej dobrze się tutaj bawiłam i trochę się uśmiałam. Także mam nadzieję, że bawiliście się dobrze razem ze mną. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Zapraszam też serdecznie do subskrybowania mojego kanału i dawania łapek do góry, jeżeli chcecie więcej filmów tego typu. To wszystko na dzisiaj. Widzimy się już niedługo w kolejnym filmie. Pa, pa!